Oto zestawienie najbardziej tanecznych klipów w ESKATV. Na miejscu siódmym Ariana Grande, Focus. Fokus mamy nie tylko na piękną Arianę, ale również na dynamiczną choreografię, która pasuje do utworu idealnie. Numer 6. The Chainsmokers i Roses Roses na miejscu numer 6. Numer 5. To istne taneczne przedstawienie prezentują nam Shia LaBeouf i Maddie Ziegler. Sia, Elastic Heart. Na miejscu czwartym piękna Tinashe wraz z Chrisem Brownem w Player. Taniec to nie tylko piękny układ, to również broń, którą można się posłużyć, aby wygrać. Uwaga! Pierwsza trójka! Justin Bieber, Sorry. Ależ Justinie, nas naprawdę nie trzeba przepraszać za ten klip, nikt nie będzie się gniewał. Tyle pięknych kobiet i tyle pięknych ruchów? Któż mógłby być lepszy? Lepsza może być tylko Maddie Ziegler w klipie Chandelier, bo kto po tym teledysku nie zamarzyłby tańczyć? No kto? Miejsce pierwsze. Chyba nikogo nie dziwi. Silento, Watch Me. Kawałek, do którego tańczyć nie powstydził się nawet sam Robert Lewandowski. Chyba cały świat zna te kocie ruchy. Prawda?
Watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, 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 okay.